Wieta, co wam powiem? Pewno nie wieta. To wam powiem.
Tylko Waltra. Ty skurwysynu jeb... Zabiję cię.
Z tej strony Łukasz z kanału Kosa TV. W tym filmie chcę podzielić się z wami, pochwalić w zasadzie kolejnym nowym nabytkiem. Kolejna nowa maszyna. Część osób na pewno domyślała się, co to będzie, bo tam parę ogłoszeń poszło na net, no i troszkę z niektórymi osobami się informacjami wymieniałem. Ale co, do rzeczy, to już teraz pokazuję wam. Tadam! Oto jest nowy pług marki GREGOIRE BESSON, model Rover 40.
Mają rozmach, skurwysyny.
Troszkę wieje, to się schowam. Powiem wam, nie spodziewałem się tego gabarytu. Myślałem, że to będzie pług bardziej pokroju Kuhna Mastera 123. Wyszedł gabaryt 153 moim zdaniem. To jest kawał kloca. I tak z tego, co ja widzę, póki jeszcze nie mam przodu dociążonego w tym ciągniku, jest troszeczkę bieda. No ale o tym to na pewno będzie w trakcie pracy. A teraz powiem, czym ten pług, co ma w wyposażeniu. W wyposażeniu ma liniowanie i zabezpieczenie hydrauliczne, z tego co widać. Reszta to jest praktycznie standard. Jest to wersja 3+1, bo taka mi najbardziej odpowiadała. Taka też była dostępna jak najszybciej, więc została wersja 3+1. Jednakże ona jest jeszcze rozwojowa, to nie jest koniec, bo można dokręcić 3+1 i jeszcze jeden, jeżeli tam wyjdzie konieczność. Ale z tego, co ja tu widzę, obserwuję, to jak na moje gospodarstwo prędko nie będzie takiej potrzeby, gdyż naprawdę ten pług tak w zasadzie to byłby dedykowany do jakiegoś ciągnika 6 cylindrów, minimum 150 koni. No ja tutaj będę walterką na razie się męczył. Jak widzicie, pola i tutaj otoczka pól pokazuje, że u mnie większość jest gleb lekkich, jednakże ciężkie też się znajdują. Na razie, na początek odważnie, bo tutaj koledzy z grupy Rolasy, którą pozdrawiam w tym momencie, troszeczkę mnie podpuścili i ustawiłem na 50 cm na skibę. No bogato, nie da się tego ukryć, jest bogato. Zobaczymy, jak to wyjdzie w pracy. No ogólnie pług jak pług, tutaj nie ma nic skomplikowanego. To co, trzeba go wreszcie rozdziewiczyć i zobaczyć, jak to grzebie. Jest mocno wietrznie, ale tutaj w kabinie myślę, że będzie mnie troszeczkę bardziej słychać. Już ściszę radio.
Odpalamy i patrzymy, co się będzie działo. Czy ten ciągnik da rady? Aż sam jestem ciekaw na te 50 cm. Tutaj na tym piasku to myślę, że jak uciągu mu nie zabraknie, to będzie jechał. Dobra, ja na razie robię przerwę. Zrobię pierwszy przejazd. Tutaj od miedzy, najważniejszy. Niestety kamery nie mam na głowie. Przejadę raz, odwinę się i pokażę, jak to wyszło. No już pierwszy przejazd zrobiłem. Wygląda to mniej więcej tak. Nie jest to do końca prosto. Na razie no nie grzebie nie wiadomo ile. Tutaj 20, jakieś 2-3 cm, jak patrzyłem głębokość orki. Także myślę, jak na wiosenną orkę na takiej lekkiej glebie to nie będzie jakoś za płytko. Ciągnik sobie o dziwo nic nie robi z tego pługa. No fakt faktem jest lekka ziemia. Nie ma co ukrywać, że dla niego to wyzwania nie robi. Ale zwróćmy uwagę na odkładnię. To nie wiem, czy na tym kawałku mi się farba dobrze wytrze. <laughs> Szczerze mówiąc, no tutaj na przedpuszkach trochę się osadza. Trzeba będzie po następnym przejeździe wyjść i to skrobnąć. Jednak troszeczkę musiałem spłycić i zmienić ustawienie pługa, żeby on po prostu w poziomie szedł. Pionie, przepraszam. Tutaj to się zmienia w fajny sposób. Unosi się tą blachę, podkłada się podkładki, które są tutaj i one już pion nam trzymają. Też jest taka fajna rzecz, że jedną stronę możemy zmienić, a drugą dopiero po obrocie. Jeszcze muszę wyregulować głębokość, jednak trochę przygłęboko. Tu wykręcę po pół obrotu. Tak wygląda regulacja głębokości. Niestety nie jest ona ustawiana zdalnie dla obu stron z jednym pokrętłem. Trzeba dwóch stron, każdą stronę ustawić osobno. No ale jeżeli się ustawi, to już raz tak się orze. No to co? Próbuję dalej. Tak jak pisali w internecie, się zgadza, że jeśli chodzi o uciąg, to ten pług wiele nie wymaga. Rozstawiony jest na 50 cm na skibę, czyli łącznie 2 metry. Sobie delikatnie 10 na godzinę wyciągam przy obrotach silnika 1700. Ciągnik ma lekko, fakt faktem, jest to lekka gleba, no ale nie ukrywając, już troszeczkę zagarnia ten pług. Powiem wam, tutaj strasznie wieje, musiałem się schować za drzewa, żeby cokolwiek móc powiedzieć. Słońce też się schowało niestety, ale po W pierwszym hektarze zaorania, takie małe podsumowanie, to powiem Wam, że co się sprawdza, to się sprawdza, ale zabezpieczenie non-stop to jest bajka. Tutaj jest sporo kamieni, może nie widać, ale leżą gdzieniegdzie takie głazy. No to luks. To jest luks robota. I jedynie tu masa tego pługa troszkę, powiem, przysparza problemów, bo przodem majta, ale nie jest tragicznie. Jeszcze myślę, że niebawem przód będzie dociążony. No na tą wiosenną orkę tutaj się nie uda. Fajna też rzecz to jest liniowanie. To mega polecam. Zaraz pokażę, jak to pracuje to liniowanie. No i amortyzacja kółeczka też się spisuje. Super, te kółko nie łomocze, nie wiadomo jak, tylko po obróceniu pługa ono sobie spokojnie, powoli opada i tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Tu z profila może będzie mnie słychać. Zobaczcie, jak wygląda kolosalnie ten pług przy tym ciągniku. Zginął, po prostu ten ciągnik zginął z tym pługiem. Tylne koła usiadły, przednie się podniosły. To widać zdecydowanie, że jest to duża masa tego pługa. No i też jest długi. Rozstaw między korpusami w tym egzemplarzu jest 100 cm, czyli jak na czterocylindrowy ciągnik widać, że to jest już poważne wyzwanie. Kończąc tego vloga, nieprzypadkowo staję z tyłu przed rozłożonym pługiem, żeby pokazać Wam, ile on zabiera. Jak stanąć w linii prostej za ciągnikiem, to gdzieś zabiera jeszcze pół skiby zza koło, także jest szerokość zacna. Jeśli chodzi o to, jak się spisał pług przy pierwszej orce, no to jestem bardzo zadowolony. Spełnił swoje oczekiwania.
No i wart jest swojej ceny. Teraz podsumowując cały dzisiejszy film, powiem, o co mi chodziło przy zakupie pługa. No przede wszystkim miały to być 4 skiby z możliwością regulacji, nie musiała to być vario bezstopniowa, może być skokowa. No i tutaj jest to ciekawie rozwiązane. Są tutaj 4 możliwości regulacji od 35 poprzez 40, 45 i 50 cm na skibę. Ja tutaj podpuszczony troszeczkę przez kolegów rozstawiłem na 50 i sobie ciągnik śmiało dał rady, nie było problemu. Dodatkowo chodziło mi o zabezpieczenia non-stop, to był priorytet, bo mam sporo pól zakamienionych. Tak też i o przedpłużki, jeżeli będę tam wyorywał łąki, wiadomo, to się przyda. Zwykły ścinacz tak ładnie nam tego nie odłoży. No można by było kroje talerzowe jeszcze dołożyć, ale mi się wydaje, że już na przedpłużku powinien sobie spokojnie dawać radę. Wybierałem między trzema pługami, właśnie między tym Gregoirem. Był jeszcze w opcji Kuhn Multimaster 123, też on na zabezpieczeniu hydraulicznym, i Lemken Europal 5, on był na zabezpieczeniu sprężynowym. Jeśli chodzi tutaj o te trzy pługi, no to ten, który wybrałem, dawał mi największe, kurczę, możliwości, jeśli chodzi o jakość pracy, według mnie wyposażenie, no i też łatwość obsługi. No tutaj te trzy względy mi najbardziej przypadł do gustu, przede wszystkim poprzez fajnie zrobioną regulację szerokości orki. Zaraz Wam pokażę na pierwszym korpusie, to znaczy szerokość pracy. Tutaj mamy skalę, po prostu luzujemy tą śrubę od dołu, ustawiamy na ząbku. Tutaj jest na 50, następny jest na 45, 40 i 35. To trzeba powtórzyć na każdym z czterech korpusów, na kółku podporowym i na siłowniku od liniowania trzeba założyć po prostu, jeżeli jest mniejsza, to odpowiednie blaszki, żeby on za dużo się nie schodził. To jest tyle, jeżeli chodzi o przestawienie szerokości roboczej. No też spojrzeć na ten pług, kurczę, on tak dosyć fajnie, najfajniej mi najbardziej po prostu przypadł do gustu. No i dodatkowym atutem był fakt, że był praktycznie dostępny od ręki, no praktycznie, no był on w województwie wielkopolskim u importera, ale czekał na dołożenie liniowania. O, jeśli chodzi o te liniowanie, to też fajnie się to spisuje. Nie trzeba zwracać uwagi, czy stoi koło w bruździe, czy ciągnik stoi równo. Fajnie nam to obraca w linii, praktycznie go No, bez problemu wszędzie obróci, nawet jak nie jest uniesiony do końca, także to jest bardzo fajna rzecz. Jeżeli ktoś się zastanawia, to polecam. I co? Ogólnie jeśli chodzi o zestaw z tym ciągnikiem, no to może nie jest to komfortowa praca, bo jest on troszeczkę za lekki. No, sześciocylindrowy na pewno lepiej by sobie radził, lepsze byłoby rozłożenie tej masy, większy rozstaw osi też by był stabilniejszy. No tu będę się ratował dociążeniem przodu. No na pewno to troszeczkę pomoże, ale powiem Wam szczerze, że to jest bardzo perspektywistyczny pług, bo do tego ciągnika jest na styk. Już nic większego bym nie polecał. No dobrze, że mam lekkie ziemię, nie mam górek, no to sobie będzie radził. Nie wiem, jak to będzie, gdy będzie mokro, to on po prostu będzie tonął z tym pługiem, jak go się podniesie. I także trzeba będzie tu troszeczkę zważyć na to. I myślę, że wyczerpałem temat nowego nabytku. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć! Ale to jeszcze nie koniec. Taki mały bonusik co do orki. Teraz orze na ciężejszej ziemi. Tutaj jest trzecia klasa, czwarta, przeważnie trzecia, czwarta. Jest sucho, normalnie skała. I ten ciągnik też sobie daje rady z rozstawem 4x50. Wszystkie resztki są ładnie przykryte. Zaraz wjedziemy w miejsce, gdzie była sterta obornika. Tam troszeczkę przyczepności brakuje, jednak się ślizga ciągnik w tym błotku. Ale tak, gdzie większe gromadki gnoju, wszystko ładnie jest kręcone. Nic na przedpłużkach się nie zatrzymuje, nic się nie pcha, także pięknie to idzie. I pokazuję teraz prędkościomierz. Około 9 km na godzinę na ciężkiej glebie, w suchej ziemi. Także tutaj ten wynik mówi sam za siebie, że te Grzegorze, pługi Grzegorze, pług Grzegorze dobrze orze i nie ma dużego zapotrzebowania na moc. Jedynie co, to trzeba mieć czym go dźwignąć.